Jeden z głównych problemów, czy jedno z głównych zagadnień to transformacja. Państwo przyglądają się jako Urząd Regulacji Energetyki funkcjonowaniu ciepłownictwa. Wcześniej prowadzona była także diagnoza tego segmentu energetyki. Czy polskie ciepłownictwo już jest gotowe na tą transformację z Państwa analiz, czy też jeszcze trzeba tu poczynić pewne przygotowania?
Prowadzimy takie analizy praktycznie co roku w ramach badania statystycznego, tak zwanego URE-C1. Rzeczywiście jest tak, że jakiś czas temu, 2 lata temu, pogłębiliśmy tę analizę i w zasadzie z roku na rok coraz bardziej ją pogłębiamy, badamy nowe obszary. To pozwoliło nam odpowiedzieć na pytanie, co możemy poprawić w modelu regulacyjnym, a co wymaga rozwiązań systemowych. I rzeczywiście jest tak, że ciepłownictwo, szczególnie w obszarze wytwarzania, wymaga zmian systemowych, ponieważ model systemowy, model regulacyjny jest rzeczywiście modelem, który nie nadąża za dynamicznymi zmianami otoczenia gospodarczego. Mam tutaj przede wszystkim na myśli notowania uprawnień do emisji CO2. Ale sektor potrzebuje zmiany, sektor potrzebuje inwestycji, ponieważ inwestycje rzeczywiście są w stanie dokonać zmiany i tutaj również nad tym zagadnieniem mocno się pochyliliśmy i to jest efekt prac zespołu do spraw ciepłownictwa, który powołałem prawie 2 lata temu. W ramach tych prac staraliśmy się poprawić warunki do inwestowania przedsiębiorstw energetycznych, przedsiębiorstw ciepłowniczych, w tej części, która dotyczy przede wszystkim zwrotu z zaangażowanego kapitału. Widzimy potrzebę zmiany, widzimy potrzebę inwestycji, chcemy pomóc przedsiębiorstwom, jednocześnie wskazując na to, że inwestycje powinny odpowiadać potrzebom polityki energetycznej państwa, po to, abyśmy wydawali pieniądze na rzeczy ważne i żeby one były jak najbardziej efektywnie wydane.
Tutaj niektórzy mówili o takim gorsecie, który nakłada Urząd Regulacji Energetyki, ale ja chciałem zapytać też o tego odbiorcę końcowego, który cały czas odbiera to ciepło i będzie je odbierał także w trakcie transformacji. Czy to nie obawia się pan tego, że duża część kosztów tej transformacji zostanie przerzucona na odbiorców?
Odbiorca w procesie transformacji jest najważniejszym ogniwem tego całego procesu, ponieważ żadna zmiana nie jest w stanie się dokonać, jeśli nie będzie akceptowalna społecznie, więc tutaj rzeczywiście powinien być kładziony ten największy nacisk. Szukamy takich rozwiązań, które w jak najmniejszym stopniu będą obciążały odbiorców końcowych. Cały czas powtarzamy, jesteśmy o tym przekonani, że taryfa nie jest w stanie udźwignąć wszystkich inwestycji. Po to Jest potrzeba sięgania po środki zewnętrzne. Szukamy różnych możliwości finansowania właśnie tych szczególnie bezzwrotnych, ale i zwrotnych, dobrze oprocentowanych, ponieważ tylko w taki sposób rzeczywiście jesteśmy w stanie zapewnić akceptowalność społeczną.
I wchodzą teraz coraz bardziej te odnawialne źródła energii. Tu też była mowa już o tym, że państwo przyglądają się temu i też opracowują taryfy. Czy to jest ten trend, w którym powinno iść ciepłownictwo, czy raczej skupić się na gazie w tym okresie przejściowym, a OZE zostawić sobie na później?
Myślę, że każda technologia jest rzeczywiście do wykorzystania. Tutaj chyba nie ma prostego rozwiązania i przeskoku od bardzo tradycyjnego ciepłownictwa opartego na paliwach kopalnych do wyłącznie technologii OZE. Gaz jest paliwem naturalnym i w moim głębokim przekonaniu będzie jeszcze wykorzystywany przez dekady. Oczywiście stopień jego wykorzystania prawdopodobnie będzie się zmieniał wraz z rozwojem technologii OZE, ale myślę, że trend, który jest widoczny w zasadzie w każdym sektorze energii i również w ciepłownictwie, to też i lokalne zabezpieczanie potrzeb ciepłowniczych, mimo że samo ciepłownictwo ma charakter lokalny, ale rzeczywiście efektywne wykorzystanie sieci to wykorzystywanie każdych możliwych rozwiązań technologicznych, takich jak chociażby pompy ciepła na końcu systemów ciepłowniczych.
Gdyby pobawić się trochę teraz w wizjonerstwo i próbować przepowiedzieć przyszłość, to tym docelowym medium, które będzie wykorzystywane w ciepłownictwie, pana zdaniem co będzie?
Myślę, że będzie to miks technologii. Tutaj zapewne nie znajdziemy jednego medium. Wspomnieliśmy o gazie jako o tym paliwie przejściowym, ale myślę, że technologie OZE i te, które są związane również z wytwarzaniem energii elektrycznej, które mogą wspomagać również wytwarzanie ciepła, to będą te technologie przyszłości. Także nie stawiałbym na jedno konkretne paliwo, a raczej na miks technologii.